W dzisiejszym odcinku trzy pary okularów, trzy stylizacje. Trzy wyjątkowe pary z mojej kolekcji. Dzisiaj zaprezentuję Wam w odsłonach, że one będą głównymi bohaterami. Outfit jest drugoplanowy. Pierwsza wersja bardzo minimalistyczna, outfit minimalistyczny, ale okulary nie będą minimalistyczne, będą bardzo charakterystyczne. Jedne z moich ulubionych i jedne z takich najbardziej odważnych, takich trochę wprowadzających mnie w klimat stylu, który nie do końca jest moim faworytem, ale w takiej wersji, którą Wam zaprezentuję, wydaje mi się, że wpadnie Wam to w oko. Na pierwszy rzut bierzemy Givenchy. Po opakowaniu już widać, że to będzie coś dużego, coś, coś zakrywającego prawie całą moją twarz. Zaraz Wam pokażę, co tam jest w środku. To są okulary z mojej kolekcji, które jeszcze kilka lat temu nie powiedziałabym, że będę chciała mieć taką parę. Przez przypadek wpadły w moje ręce i zaraz Wam powiem, dlaczego je kupiłam. Przeglądałam stare magazyny, stary Glamour, gdzieś tam robiłam porządki i sobie zaczęłam oglądać magazyny dwa tysiące trzeci rok, dwa tysiące drugi rok i takie były propozycje okularów z tamtych lat i tak sobie pomyślałam, nie lubię takich okularów. Nigdy nie były w kategorii, że chcę takie mieć, ale nagle stwierdziłam, że chcę je mieć. I zaczęłam szukać i znalazłam je na Vinted. Tak, na Vinted, super cena, oryginalne, świetnie wyglądają i zaraz wam pokażę, jak wyglądają. Plus tych okularów jest taki, że mają świetne szkła, robi się takie panoramiczne zabezpieczenie oczu, idealnie do jazdy samochodem. Naprawdę dobrze się sprawdzają, jak trzeba prowadzić samochód i jest duże słońce. Ale też zobaczcie, jak one tutaj się odnalazły w tej stylizacji. Mamy bardzo prostą stylizację, dżinsy, buty na obcasie i ten skórzany piękny płaszcz i te okulary, które wprowadzają mnie od razu w inny stan, w inną galaktykę, w inny wymiar. Te okulary od razu zmieniają cały styl. Nawet jakbyśmy nie chcieli, to on bardzo szybko zmienia nam od razu cały look. Moim zdaniem takie okulary wymagają prostej stylizacji, bo nie możemy tego przytłoczyć. Jeśli stylizacja będzie w takim samym klimacie jak okulary, no to pamiętacie Paris Hilton i jej outfity w dwa tysiące pierwszym, drugim, trzecim roku. To będzie taki klimat. I nie wiem, czy wszyscy są na to gotowi, czy wszyscy lubią taki styl. Ja niekoniecznie, dlatego jedna rzecz z tamtej epoki, z tamtych lat, z tamtej ery, plus outfit, który mi odpowiada i ja czuję się dobrze. I ja czuję, że mogę sobie trochę zabrać tego stylu, ale przekształcić go na swój styl i ja czuję się już dobrze.
Pierwsze okulary i pierwsza stylizacja to połączenie minimalizmu i dosyć mocnej ery, która była w latach dwa tysiące. Ten trend do nas wrócił. Już w tamtym roku bardzo mocno się pokazywał i też bardzo dużo osób czerpało inspirację z tego stylu. Jedni trochę mocniej, drudzy troszeczkę mniej. Ja tutaj jestem zawsze gdzieś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Uważam, że nadal ten styl jest dość mocno kiczowaty i jeśli ktoś zakłada cały look w tym klimacie, to jest po prostu kiczowaty. Tak, i, i powiem to głośno, bo widzę, że dużo dziewczyn czerpie inspirację z lat dwa tysiące, ale nie zawsze im to dobrze wychodzi i wręcz czasami jest to przaśne, wulgarne, niesmaczne i nie wygląda to dobrze. Ja raczej byłabym za tym, żeby łączyć rzeczy ze sobą i mieć trochę wyczucia w tym wszystkim, bo można przesadzić, a akurat z tym stylem bardzo szybko można przesadzić, bo on zawsze był taki króciutki, malutki, wszystko było takie na wierzchu, wszystko było podkreślone, wszystko było pokazane i on był zawsze ciężki, ten styl, ale mam wrażenie, że w tym wydaniu teraz dziewczyny sobie pozwalają na jeszcze więcej i robi się przaśnie. Ale to jest tylko moja opinia na ten temat. Każdy może mieć swoją, każdy może mieć swoje upodobania i ja jestem tutaj otwarta na wszystko, ale to jest z mojej opinii, uważam, że można w tym stylu przesadzić. Stylizacja numer dwa to double jeans, ale nie w wersji kowbojskiej, bo ja nie lubię tego stylu. Jak widzicie, to jest taki elegancki casual i dobrałam do tego czerwone mokasyny. To jest nowość i na razie tylko tak na szybko Wam pokażę. Nie będę za dużo pokazywać, bo muszę jeszcze Wam opowiedzieć o tych butach. Pamiętacie, jak ostatnio w odcinku z mokasynami Gucci Horsebit mówiłam, że chcę mieć czerwone jeszcze mokasyny? Nie jest to Gucci, ale jest to Escada, ale w pięknym kolorze. I tylko tak na szybko Wam dzisiaj pokazuję, bo dzisiaj okulary. Okulary. I teraz propozycja, co by tutaj pasowało do tego jeansu. Mamy złote elementy, double jeans. Pójdziemy w złoto i mam taką jedną wersję, która będzie tutaj świetnie pasować. Może te okulary już się tutaj pojawiły, nie pamiętam, może rok temu gdzieś je kiedyś pokazywałam w jakichś stylizacjach. Taka złota propozycja, brązowe szkła, to jest taka magia tych szkieł, że naprawdę bardzo dobrze się w nich widzi świat. O, teraz powiedziałam. E, a ten model to jest Gifere.
I idziemy w złoto, taka wersja złoto-jeansowa z czerwonym akcentem w postaci butów. Ale jak widzicie, pasuje tutaj idealnie, takie malutkie. One tutaj się tak odnalazły, bo nie zawsze te okulary też dobrze wyglądają w stylizacji, dlatego że czasami mam wrażenie, że są przytłoczone przez inne elementy, a tutaj oprócz tego, że dużo się dzieje, mamy sporo złota w postaci tych guziczków, jest jeans, jest czerwień, ale te okulary tutaj naprawdę bardzo dobrze się odnalazły. Pokazuję w całości. Prezentacja. I taka jest wersja numer dwa. Okulary malutkie, złote, brązowo-żółte szkła i double jeans. Ostatnia stylizacja chyba najbardziej elegancka. Mamy spodnie w kant, elegancką bluzkę, marynarkę. Do tego całego zestawu założyłam buty Marca Jacobsa, białe z kuleczką. One już tutaj się kiedyś pojawiły. Ta stylizacja jest elegancka i taka bardzo stonowana. Więc pomyślałam, że skoro już mamy taką stonowaną, wyciszoną stylizację, to okulary muszą być mocnym akcentem. I akurat tak się składa, że mam taki model, który bardzo jest charakterystyczny. Może lekko za odważny do tej stylizacji, może nie każdemu się spodoba taka wersja, ale ja uważam, że to będzie taki dobry akcent, żeby tak zaakcentować, żeby tak podbić tą stylizację i żeby stworzyć z niej coś całkiem innego. Neonowa wersja okulary marki Kenzo. Powiedzcie sami, jest to odważny krok, ale czasami dobrze zaryzykować stylizacji i dołożyć coś, co wydaje nam się, że w ogóle do tego nie pasuje, żeby stworzyć coś całkiem innego. Ja mam wrażenie, że te okulary w tej stylizacji odnalazły się idealnie. Mamy dużo elementów, trochę się dzieje i też o to chodziło, żeby jednak ta stylizacja nie była minimalistyczna. Ona mogłaby być minimalistyczna, gdybyśmy dodali do tego bardzo proste czarne okulary i inne buty. I wtedy mamy naprawdę minimalizm. Ale minimalizm to nie mój styl do końca, więc musi być po mojemu, musi być coś zaakcentowane. Mamy okulary, neonowa wersja, białe buty i tutaj jest taka, wydaje mi się, że najbardziej neutralna część. Konkret, na dole konkret i cała stylizacja wygląda tak. Dla osób, które często zastanawiają się, czy takie okulary w ogóle warto kupować. Moim zdaniem warto. Warto mieć w swojej kolekcji bardzo klasyczny model, bardzo odważny model i taki gdzieś po środku. Taki, w którym zawsze będziemy wyglądać dobrze, który nam się sprawdzi, który sprawdzi się do różnych stylizacji, ale warto mieć w swojej kolekcji też Bardzo oryginalny model, bo on naprawdę od razu nam podbija stylizację. Jeśli czasami nie macie w ogóle ochoty, żeby myśleć nad stylizacją, po prostu chcecie założyć coś prostego, top, jeansy, buty i wyjść, to dołóżcie oryginalne okulary i zobaczycie, jak bardzo i jak szybko stylizacja się zmieni i naprawdę poczujecie się wyjątkowo, inaczej. Jeszcze pokazuję się Wam w całości, jak ta stylizacja wygląda. Bardzo lubię taką wersję. Znacie mnie i wiecie, że ja lubię takie nieoczywiste połączenia i dla mnie nie jest to nic obcego, żeby łączyć neon, który zupełnie nie pasuje, z rzeczami bardzo klasycznymi, eleganckimi. Ja pewnie do tej całości jeszcze bym założyła mokasyny, żeby było wygodniej, żeby ta stylizacja była bardziej miejska, codzienna, żebyśmy mogli w niej chodzić na co dzień, bo jednak buty na obcasie spowodują, że długo nie wytrzymamy, żeby się w niej tak prezentować, chociaż dobrze to wygląda. Bardzo podoba mi się to połączenie, że biel na dole nie zabrała całego show okularów. W tej stylizacji mamy dwa elementy, które mogłyby grać pierwszy plan. Buty albo okulary, ale jednak te okulary wygrywają. Neon tutaj wygrał i ta stylizacja jednak jest skupiona na okularach. I o to właśnie chodziło. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku trzy pary okularów, trzy outfity. Mam nadzieję, że się zainspirowaliście i że spodobał Wam się taki odcinek. Inspiracja okularami, dopasowujemy stylizację do okularów, a nie okulary do stylizacji. Coś innego, inna wersja. Mam nadzieję, że trochę się zainspirowaliście jak zawsze, że może tutaj trochę Was ośmieliłam do tego, żeby wybrać sobie jedną bardzo oryginalną parę i mieć ją gdzieś w swojej kolekcji, mieć klasykę, ale mieć też coś bardzo oryginalnego, czasami zaszaleć w stylizacji. Ja dzisiaj Wam już dziękuję, przysyłam Wam buziaczki, pozdrowienia i widzimy się już w kolejnym odcinku bardzo, bardzo niedługo.